Szczecin wybrałem.
Dobry wieczór, Pizza King, czy mogę pomóc?
Pizza King?
Tak, oczywiście.
Dobra. Będziemy trochę zamawiać, nie przeszkadza, że trochę więcej będzie?
A na jaki adres proszę mi powiedzieć?
Mikołaja Reymonta.
A co to proszę mi powiedzieć ma być? Dobra, sekundeczkę. Najpierw to może zacznijmy od numeru telefonu kontaktowego, poproszę.
pięć jeden dziewięć
Tak.
dwa dwa zero
Tak.
dziewięć siedem dwa.
To będzie jeszcze raz na jaki adres?
Mikołaja Reymonta siedem.
Mikołaja Rejcz. A proszę mi powiedzieć, gdzie to jest?
Na Wilanowie.
A to nie wiem, gdzie to jest, proszę pana.
W centrum, dokładnie przy dworcu.
Ale to jest... Aha, dobra, sekundeczkę, to sobie sprawdzę. Dobra, sekundeczkę. Bo tak coś mi... Tutaj pan zastrzeżonego i tak powiem panu szczerze, nie mam gwarancji, że tutaj pan...
No. Że co?
To, że to nie jest jakieś zamówienie, wie pan. No ale to zaraz to...
Jakie?
No nie wiem, sprawdzimy sobie tutaj pana. Proszę podać numer telefonu jeszcze raz.
pięć jeden dziewięć dwa dwa zero dziewięć pięć dwa.
Tak. Tak. dziewięć pięć dwa, tak?
No.
O nie, no tylko tak się mówi, jeżeli pan by chciał wiedzieć. Mikołaja Reja.
Czy chciałbym wiedzieć?
Ile? Jeszcze raz, Mikołaja Reja ile?
Mikołaj... siedem. A co bym...
Jeszcze raz, Mikołaja Reja ile?
siedem!
Przez ile?
Przez trzynaście. A...
Dobrze, i co to będzie dla pana?
Aha, no to będą dwie duże. Z jakimiś własnymi składnikami.
Mhm. No to słucham.
Yy... Nie wiem, może pan pomóc trochę?
Yy, tutaj weźmiemy for you z kompozycją własną. Jakie składniki pan by chciał? Bo to już od pana zależy.
Kreweteczki.
Tak.
Mm, papryka.
Zwykła pepperoni.
Pepperoni. Pepperoni może być, no.
Dobrze. Mhm. I co jeszcze?
I ten. I wurszt jakiś na to.
Co będzie na to?
Kiełbacha.
Wie pan co, ja powiem panu szczerze, dla mnie pan jest mało wiarygodny w tym momencie. Nie wiem, czy tutaj przyjąć od pana zamówienie. Jest możliwe, żeby pan podszedł do lokalu i panu przywiózł.
Mhm. Ale kiełbasa jest, kiełbasa jest na drugą pizzę, nie na tą z krewetkami. Po co mi kiełbasa na krewetki? Co pan?
Proszę pana, ja nie wiem. Ja tutaj, no nie wiem, jakoś tak z panem nie mogę się dogadać. Tutaj widzę, że pan po prostu...
No.
Jest możliwość przyjścia do lokalu?
Jest. A na którą?
No to zapraszam, to wtedy...
A macie stoliki wolne jeszcze?
Oczywiście, więc zapraszamy do lokalu.
To ja chcę zarezerwować stolik.
Znaczy to pan przyjdzie, jest wolny cały lokal, nie ma ludzi w środku, więc...
A co, a co pan tam gadał, że ten, czy ja chcę wiedzieć?
Zap...
A co ja chcę wiedzieć? Czy się mówi no, tak?
Nie, proszę pana, jeżeli, bo dla mnie pan nie jest wiarygodny, tak? Ja pana proszę o potwierdzenie, pan tutaj, no, yy, nie wiem, z tekstami no, yy, więc wie pan, ja też mam swoje lata i tutaj, no, wydaje mi się, że, no nie wiem, nie jest dla mnie pan wiarygodny, tak?
No. Ile ma pan lat? A ile ma pan lat?
W zamówieniu.
Więcej od pana, tak mi się wydaje.
Ta? Chyba nie, chyba nie bardzo.
Mhm. No chyba mi się wydaje, jak pan ma po więcej trzydzieści niż dwa lata, to, to okej.
dwadzieścia trzy mam wystarczająco, by zamówić jebaną pizzę od ciebie i przyjmij kurwa te zamówienie, bo cię rozpierdolę za chwilę.
No to nie... Nie, proszę nie, nie, proszę nie przeklinać, dobrze?
Bo co, bo co, na chuja mi skoczysz?
Nie chodzi o to. Do, do usłyszenia, dobranoc, tak?
Do usłyszenia.
Miłego wieczoru.
Pałuj się kurwa, rób tam pizzę.
Do widzenia.